Że już wiadomo, o co chodziło w wizji Loyda. W dzisiejszym odcinku Lego Drago Review. Właśnie widzimy, jak przeniósł się do wizji. I widzimy, to są wszystkie żywioły, czyli woda, ogień, wiatr, błyskawica i lód. Ale mnie najbardziej zaciekawiło ta moc żywiołu. Najprawdopodobniej to jest albo Loyda, ta zielona. Ta tutaj zielona. I mnie ciekawi, co to za moc, ale chyba to jest Loyda dla mnie. Bo jest 1, 2, 4, 5. Dobra. I widzimy dalej. Ja już wiem, o co chodzi na pewno w tej wizji. Spada. I to wizja, ona się nie musi zdarzyć, ale może. To jest wizja, jak Lloyd najprawdopodobniej może umrzeć. Ale to najprawdopodobniej się nie stanie. Bo Lloyd jest bratankiem mistrza Wu, przez to jest nieskończonym żywym, czyli nieskończoność może żyć. Bo chyba kiedyś to było nawet powiedziane przez twórców Lego Ninjago, że jak to się mówi, że Wu jest stworzony przez moc kreacji, czyli przez to, że może teraz żyć nieskończoność, dopóki jego ojciec mu życie odbierze. Tak samo jak Lloydowi. <clears throat> Ale Lloydowi musi mistrz Wu. I tak, ja oglądam sobie dalej tą wizję i widzimy jeden, mamy trzy, cztery, pięć, sześć i tu mamy o wiele więcej. I to najprawdopodobniej są wszystkich mistrzów. A nie, czekajcie, jest Jaya, Kaja, Jaya, Kaja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I te dwa to są najprawdopodobniej Sory i Arina. I tutaj jeszcze po bokach są takie dwa. Znaczy trzy. Najprawdopodobniej to są ci, niektóre osoby z tych tamtych ninja starych, starych ninja. Pamiętacie tych nowych tam ninja, o których chodziło w 16 sezonie. I teraz, gdzie to wszystko się znajduje? Prawdopodobnie w Ninjago, ale starym Ninjago. Czemu niby starym? Bo tak. Nie widzimy tam nic, ale też może to być przy ich klasztorze. Czemu tak myślę?
Ale na dole klasztoru, bo nigdy nie widzieliśmy dołu klasztoru, jak wygląda sam dół. Sam cały dół tam, jeśli się zajdzie tymi schodami. Nie wiadomo, co tam jest, więc najprawdopodobniej tu jest taka rura i tu była ta cała tuba, której wokół niej były schody. Cały ten okrąg, bo to jest najprawdopodobniej okrąg, albo on właśnie stoi na tej tubie i tam jeszcze jest, jak widzicie może, piach. Piach został po tym, jak zniszczyli klasztor, bo coś wybuchło. Albo po prostu się go pozbyli i on stoi może na tym piachu, który był po klasztorze. I najprawdopodobniej może on się może zawalić, ale pewnie albo są zabici będą, albo nie wiem. Lecimy dalej. Widzimy dalej i widzimy, i co to jest właśnie. To jest smok. Też oczywiście tutaj jeszcze wam pokażę. Tu mamy jakiegoś smoka. Nie wiem, co to za smok. Ani trochę. Proszę jeszcze raz zobaczę. Co to za smok? Tu mamy omegę, bo to jest najprawdopodobniej omega. Smok. Ale skąd się wziął w wizji? I może tak właśnie zginie Lloyd przez smoka. Ale czekajcie. I właśnie jeszcze sobie zobaczmy, co tam jest w tyle. Bo tam coś jest w tle. W tej kapsule. Tak jest coś. Nie widzę, co tam jest. Ale jakieś, nie wiem, jakieś frisbee? Kuleczka? Nie wiem. I ona zieje ogniem, o, nie wiem. I najprawdopodobniej to może będzie ta pani, którą uwolnił Lloyd. I ona, ale i też właśnie to, która może ona się przemieniła w smoka i coś jej zrobili. Nie wiem, to się wszystko okaże w następnych sezonach Lego Dragon Rising. I tu się kończy wizja. Po prostu on krzyczy i ma zielone oczy i to Lloyd jakby, nie wiem, w tej wizji.
Myślałaś, że masz
I no, dobra. I to był filmik, czemu wszystko, co się wyjaśniło w wizji Loyda. Narka.